O matko, jak ja czekałam na ten koncert.
Matka, jak ona się cieszyła na ten koncert, po prostu non-stop o tym gadała. Już w pewnym momencie miałem tego dosyć, ileż można gadać o tym koncercie.
Jean MICHELLE Jarre, Dolina Charlotty, między Ustką a Słupskiem. Miejsca siedzące. Pierwsze rozczarowanie. Dwie godziny przed koncertem nie ma parkingu. Idziemy z buta trzy kilometry. I tak mnie bolą nóżki. Ale to nic, bo za chwilę usłyszę Orient Express, Oxygen, Rendezvous, Rumbę, Pamiątkę z Chin i nie wiem, a pola magnetyczne, wiele, wiele innych melodii. To wszystko to moja młodość, to moje emocje, to moje przeżycia kosmiczne, to moja prawie medytacja, to moje uniesienia. Jean-Michel, lat siedemdziesiąt sześć, wygląda na czterdzieści pięć. Wyszedł. Brawa. I po chwili techno. Pytam, gdzie są te wszystkie utwory, gdzie są te aranżacje, czy wszystko trzeba przerabiać na nowocześnie? Czy trzeba tak się podlizywać młodym? Oni i tak się nie dadzą na to złapać. A starzy, starzy byli sfrustrowani.
I tak to jest, jak stary chłop się bierze za nowoczesność, no. Metryki nie oszukasz. Nie ma co zaczepiać klasyki i czegoś, co było dobre kiedyś, bo później się na tym wywalisz, poparzysz się tym.
Oczywiście byli znawcy, którym to się podobało. Jakie to spójne, to jest prawdziwy geniusz. Jakie to było wspaniałe. On idzie do przodu. Ale ja nie chcę do przodu, bo to, co było pierwsze, było najlepsze. A jeżeli nie, to niech gra najpierw tak, a potem siak. Po starodawnemu, a potem nowocześnie. A nie, że ja taka wyszłam, taka rozczarowana. Swój wiek noś jak koronę i nie podlizuj się młody. Żanie Michelu Jarre. Powrót też był straszny. Szliśmy w tłumie, było ciemno, mogliśmy się przewrócić. I potem jeszcze szliśmy wśród spalin. I mogłam się zatruć. No ale nic, dobrze, że go zobaczyłam. Może jeszcze kiedyś zagra po staremu.
Bo po prostu trzeba być sobą, trzeba być autentycznym, nie ma co nikogo udawać. Wtedy wszystko jest dobrze. Nie ma co wymyślać i próbować być kimś, kim się nie jest.